Witam serdecznie w kolejnym odcinku naszego kursu A S P kropka net M V C, w którym już omawialiśmy takie rzeczy jak routing oraz podstawowe elementy M V C, czyli widoki i kontrolery. Został nam jeszcze model. W dzisiejszym odcinku postaram się przybliżyć model. Czym jest model? A więc model jest swego rodzaju reprezentacją danych w naszej aplikacji. Dane te są zazwyczaj pobierane z bazy danych. Modele tworzone są przez kontroler i przekazywane do widoku. Tak jak powiedziałem, reprezentują nasze dane, czyli reprezentują obiekty biznesowe w naszej aplikacji. Często, tak jak powiedziałem, wypełniane są danymi z bazy danych. Te dane mogą przechowywać informacje, ale mogą także zawierać logikę biznesową, jakieś reguły biznesowe, na przykład reguły walidacyjne. Gdy przechowują tylko dane, to wtedy nazywają się Data Transfer Object, D T O. Przeważnie przechowują dane z bazy danych. Może zacznijmy od pokazania. Stwórzmy sobie nasz pierwszy model. A więc do katalogu model dodajemy prawym, naciskamy prawym i dodajemy klasę. Nazwiemy sobie naszą klasę pracownik. Klikamy Add, została dodana. To jest nasza klasa modelu. Powiedzmy, że w naszej klasie modelu mamy zdefiniowane takie pola, jak pierwszym polem będzie typu integer, będzie się nazywać pracownik I D. Jeżeli sobie napiszemy prop i klikniemy dwa taby, to Visual Studio da, doda nam już taką wstępną definicję pola. I teraz sobie tylko zmieniamy na przykład na string i nazwę na przykład na name, na przykład imię. Dodajemy kolejne pole, nazwisko i dodajemy kolejne. Będzie to na przykład miasto I kolejny na przykład string ulica. Ulica, dobrze. Mamy tak zdefiniowany model. Ten model zazwyczaj odpowiada jakiejś, zazwyczaj odpowiada konkretnej tabeli w bazie danych. Tą tabelą by była tabela pracownik, która by miała takie pola. Dobrze, gdy już mamy stworzony model, klasę naszego modelu, to teraz możemy sobie dodać klasę kontrolera, która, że tak powiem, tworzy nasz model i uzupełnia go danymi. Dobrze. Dodamy sobie klasę kontrolera, klikamy prawym Add Controller. Weźmy sobie pusty kontroler, zaznaczmy, dodaj, nazwijmy go powiedzmy Home Controller. Dobrze, mamy dodany nasz Home Controller i teraz w metodzie index, o, nie tutaj, w metodzie index stworzymy sobie naszego pracownika. Dokładnie w metodzie index nie stworzylibyśmy naszego pracownika, tylko pobieralibyśmy dane odnośnie naszego pracownika z bazy danych. Ale my tutaj stworzymy sobie dane, dane naszego modelu, że tak powiem, ręcznie. Nie będziemy korzystać w tej chwili z bazy danych. Czyli zadeklarujemy sobie pracownik. Dobrze, Visual Studio jeszcze nie rozpoznaje pracownika, gdyż musimy nadać, dodać przestrzeń nazwy. Klikamy sobie prawym, o jeszcze raz, i dodajemy using models. Dobrze, i teraz tworzymy sobie naszego pracownika. Pracownik, pracownik równa się new pracownik i ustawimy jego właściwości, czyli pracownik I D, przypuśćmy, że będzie dziesięć, Imię jego będzie Marcin, nazwisko Kowalski. Co tam jeszcze mamy? Miasto Warszawa, ulica Miła trzy przez dwanaście. Dobrze, stworzyliśmy nasz model. Teraz jak stworzyliśmy nasz model, to jest model naszego pracownika, to ten model możemy przekazać do widoku. Przekazujemy go do widoku. Dobrze, jeszcze nie mamy naszego widoku, czyli dodajmy dla naszej metody widok. Klikamy na indeks prawym, dodajemy add view, nazwijmy nasz widok indeks, zostawmy tak template, nie będziemy używać template'u, stronę layoutu, że wykorzystuję. Dobrze, klikniemy add, dodajemy nasz widok. Dobrze, został dodany widok. Dodajmy sobie tutaj, że ten widok jest silnie typowany, czyli dodajmy sobie model. Nasza aplikacja nazywa się model i folder jest models, bo w modelsach mamy naszego pracownika. Dobrze. To jest pokazanie, że widok jest silnie typowany i używamy w widoku naszej klasy modelu pracownik. Dobrze, gdy jesteśmy teraz w naszym widoku, czyli tak w kontrolerze utworzyliśmy naszego pracownika, przekazaliśmy go dla naszego widoku. Teraz w naszym widoku wyświetlimy dane naszego pracownika. Dobrze, aby wyświetlić dane naszego pracownika, stwórzmy sobie tutaj na przykład tabelkę. W tabelce stworzymy sobie komórki. Dobrze. I tutaj sobie damy, jakie tam mamy klasy? Pracownik I D. Dobrze, damy sobie tu pole pracownik I D. Tak.
A tutaj w następnej komórce damy sobie już nasz model i naszą właściwość pracownik I D. Dobrze. Następny wiersz naszej tabelki stworzymy sobie. Tutaj damy sobie imię pracownika, a tutaj z naszego modelu pobierzemy imię. Dobrze. Analogicznie możemy sobie to skopiować i tutaj dać nazwisko, nazwisko i tutaj nazwisko, wkleić kolejny, i tutaj dać imię, nazwisko, miasto, miasto i kolejny ulica i tutaj z modelu ulica. A więc tak, tutaj utworzyliśmy nasz model, który się nazywa pracownik, ma pola pracownik I D, imię, nazwisko, miasta, ulica. W kontrolerze utworzyliśmy kontroler, zdefiniowaliśmy metodę index, w której to metodzie utworzyliśmy sobie naszego pracownika, że tak powiem, ręcznie. Nie pobieramy danych z bazy danych odnośnie pracownika, tylko tworzymy sobie go ręcznie. Pobieranie danych z bazy danych to omówimy później. Teraz sobie utworzyliśmy pracownika ręcznie. Przekazaliśmy tego pracownika, dane odnośnie pracownika do widoku i w widoku wyświetlamy dane tego pracownika. A więc uruchommy sobie aplikację i zobaczmy, jak to działa.
Dobrze, uruchomiła się nasza aplikacja i mamy naszą stronkę. Mamy nasz widok, tak jak ten tutaj, i mamy pracownik I D i jest pracownik, i jest I D dziesięć pobrane z modelu, imię pracownika Marcin, nazwisko pracownika Kowalski, miasto pracownika Warszawa, ulica pracownika Miła trzy przez dwanaście. Czyli to są dokładnie te dane, które ustawiliśmy tutaj i które zostały przekazane do widoku i wyświetlone w przeglądarce. Wszystko się zgadza. Dobrze, możemy zamknąć, zatrzymać naszą aplikację. A więc podsumowując, stworzyliśmy klasę pracownika, która zawiera takie oto pola. Zazwyczaj klasa modelu będzie zawierać pola, które odpowiadają polom w tabeli zdefiniowanej w bazie danych. Ale my teraz nie tworzymy, nie komunikujemy się z bazą danych, tylko tworzymy tego naszego pracownika, że tak powiem, ręcznie, bo komunikacja z bazą danych zostanie pokazana później. No i teraz, mając nasz model pracownika, utworzyliśmy sobie tego pracownika w kontrolerze i zdefiniowaliśmy tutaj wartości dla naszego pracownika. Tak jak mówię, w tym miejscu nie będziemy tworzyć pracownika ręcznie. Przeważnie będzie tutaj odpytywana baza danych o dane na temat pracownika, czy na temat pracowników, czy na temat innych klas modelu. I tutaj będzie przekazywany model do widoku. Tutaj przekazaliśmy model do widoku. W widoku pokazany jest, że jest widok jest silnie typowany, że reprezentuje pracownika, model, jaki do niego jest dostarczony. I tutaj wyświetlone są dane na temat pracownika. Dobrze, może jeszcze raz. Czym jest model? Model jest, reprezentuje obiekt biznesowy. Często, tak jak powiedziałem, jest wypełniany danymi z bazy danych. Może przechowywać informacje, może tylko przechowywać informacje lub może zawierać logikę biznesową, na przykład tak jak reguły walidacyjne. Tutaj w tym wypadku nasz model przechowuje tylko informacje, nie ma dodanej żadnej logiki biznesowej, nie ma żadnej walidacji. I taki model, który przechowuje tylko informacje, nazywamy Data Transfer Object, czyli D T O. Tutaj mamy dość krótki model, zawiera kilka pól, ale model może na przykład zawierać dwadzieścia trzydzieści pól i więcej. I na przykład w widoku będą konieczne do wyświetlenia informacje tylko z pięciu pól. Wtedy tworzy się tak zwane view modele.
które to zawierają tylko wycinek naszego modelu. Lub może być tak, że nasz view model nie będzie zawierał wycinka naszego modelu, tylko będzie po prostu potrzebny, żeby w widoku były wyświetlone kilka pól z klasy pracownik i na przykład kilka pól z klasy kontakt. I wtedy nasz view model będzie zawierał na przykład trzy pola z tej klasy i dwa pola z innej klasy. Będzie taki stworzony view model, który po prostu będzie przekazywany do widoku. Dobrze, także tutaj stworzyliśmy sobie nasz model, dodaliśmy klasę. Nasz model przechowujemy w katalogu Models, aczkolwiek nie musimy go przechowywać w katalogu Models, to jest tylko taka konwencja, możemy sobie go dodać do dowolnego katalogu. Możemy także stworzyć osobny projekt na modele. Nie ma z tym najmniejszego problemu, w większych aplikacjach tak się będzie robić. Dobrze, tutaj mamy nasz model jeszcze raz. Następnie w kontrolerze tutaj żeśmy sobie go utworzyli, ten model, i przekazali go do widoku, a w widoku nasz model wyświetliliśmy w przeglądarce internetowej. Dobrze, to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję.